My też pastuszkowie, nie tylko królowie, na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje, stój dziecię, tylko bas wystroje i smyczek, i smyczek. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje, stój dziecię, tylko bas wystroje i smyczek, i smyczek. Barto z sobą troska, że nie ma i włoska na smyku, na smyku. A nie myśląc wiele, szast ogon kobyle do szyku, do szyku. Jak zarżnie w swoje szałamaje, aż Jezus paluszkiem go łaje, powoli, powoli. Jak zarżnie w swoje szałamaje, aż Jezus paluszkiem go łaje, powoli, powoli. Wach do swoich basów przypiął sześć kiełbasów, wesoło, wesoło. Woś na swej oboi wielkie figle stroi, już w koło, już w koło. Ru, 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 wach na swoim basie, dyl, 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 krążę na kiełbasie, hasasa, hasasa. Ru, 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 wach na swoim basie, dyl, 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 krążę na kiełbasie, hasasa, hasasa.
Ale wesoła piosenka.
Misiaczku, to jest pastorałka.
Co takiego?
Pastorałka. Oj, widzę, że to jest nowe słowo. Trzeba je wyklaskać. Przygotujcie rączki. Uwaga. Pastorałka.
Jeszcze raz. Pastorałka. Misiu, drogie dzieci, w czasie świąt Bożego Narodzenia śpiewa się specjalne pieśni. Są to kolendy i pastorałki. Kolendy to takie pieśni, które opowiadają historię świętej rodziny, o tym, jak Maria z Józefem wędrowali do Betlejem, jak szukali schronienia. Pastorałki natomiast to pieśni opowiadające o tym, jak ludzie reagowali na wieść o narodzinach Jezusa. O tym, jak się cieszyli, jak mu grali i śpiewali.
A kto wymyślał te kolendy i pastorałki?
Kuleczko nie tyle wymyślał, co tworzył i komponował. Kolendy tworzyli muzycy, kompozytorzy, tak jak na przykład najbardziej popularną, najbardziej znaną kolendę na całym świecie pod tytułem Cicha Noc stworzył organista Franz Gruber. Często kolendy i pastorałki tworzyli zwyczajni ludzie. Przekazywali je ustnie z pokolenia na pokolenie i właśnie dlatego te pieśni możemy zaliczyć do zbiorów muzyki ludowej.
A znasz, Czarku, jeszcze jakąś pa, pa, pastorałkę?
Oczywiście, jeśli chcesz, zaśpiewam. A wy, dzieci, będziecie mi pomagać, dobrze? Zaśpiewacie ten mały fragmencik razem ze mną. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Z klaśnięciem. Uwaga. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Dzieci drogie, posłuchajcie uważnie całej pastorałki i zapamiętajcie, na jakich instrumentach grali pasterze i dzieci małemu Jezuskowi. Jam jest dudka Jezusa małego, będę mu grać z serca uprzejmego. Graj, dudka, graj, graj panu, graj, graj, dudka, graj, graj panu, graj. Na piszczałce i na multaneczkach, na bandurze oraz na skrzypeczkach. Graj, dudka, graj, graj panu, graj, Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Na fujarze, na głośnym cymbale, na organkach, na starym regale. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Na puzonie, na cytrze i wioli, niech się panie nacieszy do woli. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Już ci panna mile nadsłuchuje, stary Józef rzeźko podskakuje. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Graj, dudka, graj, graj panu, graj.
O, ja mogę powiedzieć, jakie to były instrumenty. No, no, to była y, y, bandura, to była, y, to były skrzypeczki, to były multanki, organki y, i jeszcze y, fujara, i puzon, i cytra, i wiola, i bas.
Znakomicie, misiu. Było tych instrumentów bardzo dużo i wszystkich nie damy rady omówić, jednak kilka mam przy sobie i troszkę o nich opowiem, dobrze?
Dobrze.
Tutaj dzisiaj mamy zgromadzone między innymi aerofony, moi drodzy, to takie instrumenty właśnie, które działają na powietrze. To jest na przykład...
Flet.
Świetnie! Składa się z dwóch części. To jest ustnik. Praktycznie taki zwykły gwizdek. A to rurka z otworami, dzięki której uzyskujemy różne wysokości dźwięków. W instrumentach ludowych nazywana jest ta część często przebierka, ponieważ przebieramy po niej palcami, tak? I w momencie, kochani, gdy słup powietrza wydłużamy, przytykając otwory wszystkie, wydłużamy słup powietrza, to dźwięk jest niski. A jeśli ten słup powietrza skracamy, to dźwięk jest wysoki.
A to...
Oj, nie wiem. Dzieci, wiecie?
To są właśnie multanki z naszej pastorałki. Inaczej ten instrument nazywa się jeszcze fletnia pana. I tak naprawdę jest o tym instrumencie przepiękna legenda, ale to zostawmy sobie na inny raz. Mamy tu jeszcze różnego rodzaju piszczałki, gwizdki albo wypełniane wodą i nawet mamy okarynę. Wszystkie te instrumenty są zrobione, wypalone z gliny. Te poprzednie instrumenty, tak jak właśnie fletnia pana czy flet, zrobione są z trzciny albo z jakiegoś kawałka drewna. Gwizdki robi się również z gałązek wierzbowych, więc zapamiętajcie, z drewna, z trzciny, a inne instrumenty z, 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 z gliny. Na okarynie, w przeciwieństwie do gwizdków, które mają tylko jeden dźwięk, na okarynie możemy zagrać już melodię, ponieważ ma otworki. Więc możemy grać dźwięki wysokie, niskie. No i co? Posłuchajmy.
A bandura? A szałamaje i, i basy?
Tych instrumentów nie posiadam w swoich zbiorach, ale przygotowałem fotografię.
I będziemy mogli przynajmniej zobaczyć, jak wyglądają te instrumenty. Otóż to jest właśnie bandura. W dwudziestym wieku przeżyła swój renesans i nawet na Ukrainie uważana była za instrument narodowy, kiedy to właśnie na niej grano dumkę. Tu natomiast mamy szałamaję. Szałamaję po tej stronie i surma. Pierwsze wzmianki o surmie są już nawet w Biblii. A tu, misiaczku, basy z rodziny instrumentów smyczkowych.
Dobrze, to mam pomysł. Wyklaszmy wszystkie nazwy instrumentów, które dzisiaj poznaliśmy.
Świetny pomysł. To pozwoli nam zapamiętać lepiej wszystkie nazwy. Po prostu sobie to utrwalimy. Przygotujcie rączki. Multanki. I jeszcze raz. Multanki. Albo inaczej. Fletnia pana. I powtórzmy. Fletnia pana. I jeszcze mamy kolejny instrument. Te z karteczek, pamiętacie? Szałamaje. Jeszcze raz. Szałamaje. I ta z Ukrainy, pamiętacie? Co to było, co to było? Bandura. Razem. Bandura. I jeszcze ostatni instrument, który poznaliśmy, był na karteczce. Uwaga! Bas. Jeden raz i bas.
A ja znam taką pieśń, no, kolendę o aniołach.
Ha, ha, ha. Ciekawe, czy ja mam tę samą na myśli. Posłuchaj. Anieli w niebie śpiewają. To to?
Tak. Ja ją gdzieś kiedyś słyszałem, ale ona nie jest tak popularna jak na przykład kolenda wśród nocnej ciszy, czy Lulajże Jezuniu.
Czy wspomniana y, Cicha Noc albo Przybieżeli do Betlejem pasterze?
To co, Czarku, zaśpiewasz?
Tak, misiu, zaśpiewam, a wy, dzieciaki, pomożecie mi w momencie, gdy usłyszycie kolenda, to zaśpiewajcie razem ze mną, dobrze?
Anieli w niebie śpiewają, wszystek świat uweselają. Wesele opowiadają, światu wszemu znać dawają kolenda. Wesele opowiadają, światu wszemu znać dawają kolenda. Anioł pasterzom objawił, że się nam Chrystus narodził. Wdzięczna była to nowina, porodziła Panna Syna kolenda. Wdzięczna była to nowina, porodziła Panna Syna kolenda. Nowe śpiewajmy mu pienie, czcząc Jego dziś narodzenie. Bogu cześć na wysokości, pokój ludziom na niskości, kolenda. Bogu cześć na wysokości, pokój ludziom na niskości, kolenda.
Ha, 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 ale miło, tak się razem kolęduje.
Zgadza się! Dlatego zaśpiewajmy razem jeszcze jedną, mniej znaną kolendę pod tytułem Pasterze mili. Zaśpiewajcie ze mną powtórzenia odpowiedzi, jakich udzielali pasterze w kolendzie, dobrze? Pasterze mili, coście widzieli? Widzieliśmy maleńkiego Jezusa narodzonego, Syna Bożego. Widzieliśmy maleńkiego Jezusa narodzonego, Syna Bożego. Jaki pałac miał, gdzie gospodą stał. Szopa bydłu przyzwoite, I to jeszcze źle pokryta, pałacem była. Szopa bydłu przyzwoita i to jeszcze źle pokryta, pałacem była. Jakie kapele nuciły trele, aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali, skocznie wesoło. Aniołowie mu śpiewali, my na dudkach przygrywali, skocznie wesoło.
Piękna ta kolenda. Dzieci, możecie wspólnie z rodzicami w czasie świąt Bożego Narodzenia zaśpiewać te kolendy i pastorałki.
Świetny pomysł, misiu. Kochani, śpiewajcie dużo małemu dzieciątku. My już teraz życzymy wszystkim dużo radości, szczególnie waszym rodzicom, zwolnienia tempa w przedświątecznej bieganinie. No i oczywiście, kochani, co? Do zobaczenia za tydzień w Wigilię. Pa!